Czyli wiele zastosowań, drodzy Państwo, patelnie miedziane, które mogą być używane zarówno na kuchenkach indukcyjnych, ceramicznych, gazowych, elektrycznych, ale i również możemy te wszystkie naczynia włożyć po prostu do piekarnika.
Tak.
Specjalna powłoka non-stick sprawia, że jest nieprzywierająca, a miedź powoduje równomierne rozgrzewanie, nawet 25 razy szybciej nagrzewają się i trzymają ciepło. Zarówno w patelniach jest ta powłoka, ale i również, drodzy Państwo, w garnkach mamy do wyboru duży garnek, ogromny. Zwróćcie uwagę, jak pięknie wygląda, nie przywiera. Oprócz tego, że ja widzę tutaj od razu świąteczny bigos, rosół, barszcz, ale i również pomyślcie o indyku wielkim, bo ten garnek może posłużyć nam jako wielka brytwana. W Krakowie się mówi gęsiara, prawda?
Gęsiara, tak jest.
Gęsiara jest w Krakowie.
<laughs>
Na kurczaki, na kaczki, na indyki. Pomyślcie, garnek, który może być od razu również brytwaną, ale dodatkowo również mamy garnek taki średniej wielkości i mniejszy rondelek do wyboru. Możecie kupić cały zestaw, ale i również pojedyncze egzemplarze. Cena od 99,90, przygotowana tylko teraz dla Was właśnie na tą prezentację. Miedziany zestaw garnków. Wiesz co, ja lubię mieć wszystkie w jednym kolorze, na przykład cały zestaw, że nie każdy garnek z innej parafii.
No, widzę, że lubisz biały, nie?
Tak, ja lubię tak sterylnie, wiesz, że...
<laughs> Podaj mi tej białej talerze, co masz za sobą, tak?
O, proszę bardzo.
Zobacz coś takiego teraz, bo ta tarta jest piękna, tak?
Werble poproszę.
Ale będzie jeszcze piękniejsza. Ok, raz, dwa.
No i teraz sprawdzimy to nieprzywieranie, słuchajcie.
Tak, ok.
<gasps> Że piękne, soczyste polskie jabłka.
Puścicie, ale najważniejsze, popatrzcie na patelnię. Tutaj nic nie zostało, prawda? Uwaga, bo to jest gorący.
I już gotowa, nieprzywierająca powłoka non-stick sprawia, że nic nam się nie przypala, nic nam się nie przypieka, ale i również bez problemu możemy wyczyścić.
Tak.
Jeśli macie ochotę, oczywiście można je wrzucić do zmywarki, ale po co wkładać do zmywarki, jak dosłownie parę sekund mamy wszystko wytarte i przetarte. Okej, dobra, mamy tutaj, jak to się nazywa? Tarta tatin?
Ta tarta, ta.
Francuska, drodzy Państwo, szarlotka. Ale i teraz jedziemy z dużą, tą największą, 28 cm średnicy.
Dobra, popatrz, następna rzecz. Tak. Tak, rozpaliłem przez chwilę, tak?
Mhm.
Ale popatrz, daj rękę tu. Już gorąca.
Już gorąca.
Ja poproszę tak.
O.
Masło klarowany, teraz pokazuję ci.
I to dzięki tej powłoce z miedzi dużo szybciej nam się nagrzewa.
Tak, tak, tak. Popatrzcie, już się robi, no.
Już! Jak szybciutko, ale jak ono w ogóle pływa, jak to się ślizga pięknie.
No, popatrz. No.
Oszczędzamy gaz, oszczędzamy pieniądze, ale uwaga, zwróćcie uwagę, że też ta wielka, 28 cm średnicy, taka rodzinna patelnia, ona ma tutaj taką rączkę dodatkową. Jak będziemy coś wyciągać z pieca, to nam dużo bardziej ułatwi, albo jak będziemy podawać, wiesz, ja też powiem ci, jak mam ładne naczynia, takie patelnie, ładne garnki, lubię podawać na stół też od razu w tym gorącym, bo trzyma ciepło.
Coś cienkiego, nie? No. Rodzinna atmosfera. Ja to kocham jednogarkowe rzeczy, albo większe na przykład dodatki na jeden talerz, sałatka tu na drugi talerz i tu mięso na przykład.
Tak. I razem sobie gotujemy rodzinnie.
I razem wszystkie, tak.
No teraz zamknięto nas w domach, drodzy Państwo, siedzimy w domach bezpiecznie, dzięki temu, że możecie złożyć zamówienie.
Ja to kocham te atmosfery, no.
Nasi kurierzy bezpiecznie prosto pod wasze drzwi dostarczą przesyłkę. Ale słuchajcie, rybę smażymy.
A teraz zobacz.
Ryby smażymy.
Ty, jak ona się szybko złapała.
No, ale właśnie nie chcemy tego, dlatego trzeba ją trzymać tak przez 30 sekund.
Okej, dobrze. I teraz, drodzy Państwo, uczymy się, jak dobrze smażyć rybę.
Dobra, ja kocham zawsze ryby, jak macie okazji, kupcie ryby ze skórą.
No.
A widzisz, już nie zbiera się, tak? Nie, no.
Tak. O.
I słuchaj, na razie tak to zostawiamy.
Ona się smaży. Dobrze.
Smażyć się, tak? I teraz ja ci zrobię, masz ochotę na naleśniki?
No pewnie.
No to robię ci.
Charlie, ty przygotowujesz, a ja Państwu szybko ofertę przedstawię, bo ona jest niesamowita, drodzy Państwo. Do wyboru macie trzy patelnie. 20 cm średnicy, 24 cm średnicy i ta największa 28 z dodatkową rączką do przytrzymywania, bo to są ogromne potrawy. Jakby tego było mało, mamy do wyboru również niewielki rondelek, większy garnek i taki wielki, ogromny garnek wielorodzinny, ale uwaga, ten garnek może być również brytwanną do pieczenia kurczaka, kaczki, indyka, nieprawdopodobnie pojemny, bo te wszystkie naczynia można włożyć również, drodzy Państwo, do piekarnika. Można je umyć również w zmywarce, jeżeli macie ochotę. Najważniejsza informacja to powłoka miedziana, dzięki czemu równomiernie rozprowadza temperaturę 25 razy szybciej niż stal się rozgrzewa, więc oszczędzamy prąd, gaz, a propos właśnie kuchenek, gaz, prąd, indukcja, ceramika i również do piekarnika aż do 250 stopni, drodzy Państwo, tego nie mają inne patelnie dostępne na rynku. Najważniejsza informacja dla Was to bezpiecznie zostając w domu możecie złożyć zamówienie i otrzymać swoją przesyłkę właśnie teraz. Cena już od 99 zł 90 groszy za miedziane patelnie i garnki. Pora, najwyższa pora, drodzy Państwo, wymienić swoje stare patelnie, garnki na nowe, te nowoczesne, nieprzywierające, na których powstaną fantastyczne, tradycyjne, ale i nowoczesne potrawy. Miedź sprawia, że potrawy będą dużo, dużo szybciej przygotowane, ale i również ciepło będzie przewodzone idealnie. Zobaczcie, jak tutaj pięknie Charlie przygotował rybę.
No. U nas we Francji, czyli ja pochodzę z Kanady, ryba też lubi pływać, nie? Ale nie jak u was w Polsce, ha, ha, ha.
<laughs>
Tylko u nas lubi pływać w maśle, właśnie.
No widzisz, wszędzie lubi pływać, zależy gdzie.
Tak. I teraz smażyłem na masło klarowane.
Okej.
Na sam koniec, jak daję kostki masła i on i tak piana się robi, to jest idealna temperatura właśnie.
Dobrze. I podlewamy sobie, tak?
Podlewamy sobie, bo ja cały czas na skórze smażę, żeby była chrupiąca skórka, tak?
Dobra. Czyli nie odwracałeś tej ryby.
Nie odwracam i nie odwracałem i nie będę odwracać, bo to już popatrz, masło robi robotę,
A widzicie, na tych zwykłych patelniach trzeba odwracać, bo by nam się absolutnie to nie przygotowało w ten sposób.
ale popatrz, popatrz, jak się to się nie kleje w ogóle.
Nic.
Nic się nie dzieje. Dobra, kolejna rzecz.
Pływa.
O, ciasto naleśnikowy, tak?
I co, niczym nie smarujesz tej patelni?
No nic, bo co?
Dobrze. Pierwszy naleśnik.
Naleśniki.
Mój reżyser wie doskonale, że pierwszy naleśnik jest jak pierwszy mąż, mówi się, że czyli do kosza, ale sprawdzimy, bo w tym domu na razie pierwsi mężowie, słuchaj, dają radę.
No.
Zobaczymy, czy naleśniki również.
Ale może twój reżyser, ale tutaj jest Charlie, no proszę państwa, no pierwszy naleśnik zawsze się nadaje, nie? Trzymajcie kciuki. <laughs>
Trzymamy kciuki i sprawdzimy, drodzy Państwo, to jest temat sprawdzania tego, czy ta powłoka faktycznie będzie na tyle doskonała, że nasze naleśniki teraz nie będą przywierały. Cząsteczki miedzi, drodzy Państwo, sprawiają, że dużo, dużo szybciej to wszystko nam się pięknie rozgrzewa.
Ho, ho, ho.
I o, jaka rybka piękna tutaj będzie.
Zobacz, zobacz, czy właśnie o to mi chodziło. Popatrz, jaki kolor skóry.
O, ho, ho, ho.
No, no nie?
Ten kawałek jest dla mnie.
Dobrze.
Drodzy Państwo, to naczynia miedziane, dzięki czemu rozprowadzają dużo, dużo szybciej ciepło, nawet 25 razy szybciej niż stal. Cząsteczki miedzi powodują, że równomiernie potrawy są podgrzewane, smażone, duszone. To są garnki i patelnie. Patelnie 20 cm, 24, 28 z nieprzywierającą powłoką. Ale uwaga, nie tylko patelnie mają tą powłokę, bo również w zestawie mamy garnki, mamy rondel, duży garnek i ten taki naprawdę ogromny garnek, w którym powstaną pyszne rosoły, bigosy, ale i również można włożyć kurczaka, indyka, kaczkę i przygotować jak w brytwannie, bo każde z tych naczyń można włożyć po prostu do piekarnika aż do 250 stopni Celsjusza. Piec, gotować, zapiekać. Drodzy Państwo, macie ostatnią minutę na to, żeby złożyć zamówienie. To prawdziwy bestseller, hit nad hity. Najwyższa pora wyrzucić swoje stare porysowane patelnie, porysowane garnki na cały piękny zestaw miedzianych naczyń, ale uwaga, możecie również kupować je osobno. Cena od 99 zł 90 groszy. Numery telefonu widoczne na ekranie. Tam dzwonicie, tam składacie zamówienie i tam możecie otrzymać swoje zamówienie. Zaglądnijcie też na stronę www.tvokazje.pl. Ja mam informację prosto z call center, że Państwo dzwonią, że linie są rozgrzane do czerwoności, że dzwonicie, dlatego ja poproszę o dodatkowy czas. 3 minuty dla Państwa, a Charlie przygotowuje pyszne kolejne naleśniki.
Naleśniki, tak.
To ten już będzie mój.
Tak, dobrze.
Tak, bo już go dotknęłam. Ja pokażę, jaki on jest cieniusieńki, jaki on jest elastyczny.
A popatrz, drugi tak samo.
Możecie kupić cały zestaw, ale możecie też kupić pojedyncze patelnie albo garnki. Może chcecie mieć na przykład więcej. Fantastyczny pomysł na prezent. Ja osobiście uwielbiam takie praktyczne prezenty. Ja się nie obrażam, jak dostaję gary, bo ja uwielbiam gotować. Może dla mamy, może dla babci, może dla córki albo wnuczki, która do tej pory nie gotowała. Co ważne, możecie używać te garnki zarówno na kuchenkach indukcyjnych, ceramicznych, gazowych, ale i również elektrycznych. Dodatkowo można włożyć je do piekarnika aż do 250 stopni, czyli ten garnek może stać się po prostu wielką brytwaną na indyka, drodzy Państwo, na indyka, na kurczaka, na kaczkę, na wszelkiego rodzaju różne pyszne potrawy.
A już się głodny zrobiłem.
Mnie też zaczyna, słuchaj, burczeć w brzuchu.
Co mamy dalej przygotowane? Oprócz bigosu mamy pyszne spaghetti zrobione, bolognese. Kochani, jesteśmy teraz zamknięci trochę w domach. Zostajemy w nich bezpieczni. Zostańcie w domach bezpieczni, drodzy Państwo. A my zagwarantujemy Wam, że w bezpieczny sposób kurier przywiezie prosto pod Wasze drzwi bez wychodzenia z domu. Pokrywki, drodzy Państwo, możecie również kupić dzwoniąc pod numer telefonu widoczny na ekranie. Zapytajcie o te pokrywki naszych konsultantów. Każdy z naczyń może mieć swoją własną pokrywkę dopasowaną. Zostajemy w domach bezpiecznie.
Tak, czekam na kurier.
A co robimy w domach? Jak przywiezie kurier przesyłkę? Gotujemy!
Ryby smażymy, naleśniki, bolone, sznicle, bigos i pomidorowej.
I fantastyczne potrawy powstaną w waszych domach.
Zapraszamy.
Drodzy Państwo, poproszę jeszcze ostatnią minutkę. Jest ogromne zainteresowanie, Państwo dzwonią, bo panie poszły, zaglądnęły, zobaczyły, że te stare patelnie porysowane. Zamiast awantury w domu, za czym ja muszę gotować, zamawiamy, składamy zamówienie jeszcze w tej świetnej cenie, drodzy Państwo.
Dzwońcie, dzwońcie, dzwońcie.
Wymieniamy swoje garnki, wymieniamy swoje patelnie na nowe, które dużo, dużo szybciej nam przygotują wszystkie nasze fantastyczne potrawy. Ważne, żeby zdążyć. I nie bójcie się dawać właśnie takich prezentów od serca, bo przecież gotujemy od serca i z sercem dla naszych najbliższych, teraz coraz częściej w naszych domach. Pamiętajcie też, że TV Okazje to jedyne telezakupy w Polsce, które pakują i wysyłają w ciągu 48 godzin zamówiony towar. Nie, drodzy Państwo, nie czekamy miesiąc, tylko właśnie tak króciutko, tak szybciutko te przesyłki są pakowane i wysyłane do Was. Pamiętajcie o tym. TV Okazje, czyli nowa jakość telezakupów. Drodzy Państwo, idziemy do przodu, idziemy z duchem czasu, a tymczasem fantastyczne naleśniki przygotowane, drodzy Państwo, i ostatnie 15 sekund na to, żeby właśnie teraz do nas zadzwonić, żeby złożyć zamówienie. Charlie specjalnie dzisiaj dla Państwa i dla mnie gotuje. Ja Ci dziękuję fantastycznie za to wspólne gotowanie. Państwa zapraszam do zakupów i zapraszam na kolejną prezentację.
Smacznego!
Kiełbaski, bekon, żeberka. Lubimy je jeść, ale są takie tłuste. Nawet podczas smażenia bez oleju pozostaje na nich wytopiony tłuszcz. A gdybyś mógł się cieszyć posiłkami bez nadmiaru tłuszczu i cholesterolu? Przedstawiamy No Fat Grill. No Fat Grill usuwa tłuszcz z jedzenia podczas jego przygotowania. Zobacz, jak tłuszcz wycieka i spływa prosto do zbiornika. To kalorie i cholesterol, z którymi żegnasz się przy każdym posiłku. Dzięki nachyleniu grilla pod kątem 15 stopni tłuszcz zostaje odprowadzony z potraw i zbiera się w dolnym zbiorniku. Z No Fat Grillem twoje jedzenie zachowa cały smak, ale bez nadmiaru tłuszczu, który negatywnie wpływa na twoje zdrowie. Wysoki poziom cholesterolu zatyka naczynia krwionośne i zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. Z No Fat Grillem obniżysz poziom cholesterolu w całkowicie naturalny sposób. Wysokość zawiasu No Fat Grilla jest regulowana, co umożliwia dostosowanie urządzenia do potraw o różnej grubości.
Gdy używasz patelni, jedna strona potrawy jest surowa, podczas gdy druga się przypala. Co za koszmar! No Fat Grill ma dwie płyty grzejne, dzięki czemu grillujesz o połowę krócej, bez konieczności przewracania jedzenia. Smaż z obu stron jednocześnie. Uzyskaj doskonale przyrządzony posiłek i zachowaj cały jego smak. Nieprzywierająca powłoka miedziana No Fat Grilla pozwala na grillowanie bez oleju czy masła. Zobacz! Nawet delikatna skóra ryby do niej nie przywiera. Od teraz przygotujesz posiłki z mniejszą ilością kalorii, w czasie o połowę krótszym, bez przywierania i zachowując cały smak. Pyszne białe kiełbaski, sezonowe szparagi, cheeseburgery, doskonale wysmażone steki, soczyste żeberka, pyszne antrykoty. Wszystko perfekcyjnie przyrządzone i to bez nadmiaru tłuszczu. Nawet mięsa takie jak kurczak czy indyk zawierają tłuszcz, którego pozbędziesz się dzięki No Fat Grillowi. No Fat Grill będzie twoim sprzymierzeńcem w walce o zdrowie. Usuwając tłuszcz i nadmiar oleju, redukujesz również cholesterol w swojej diecie. Dzięki No Fat Grillowi twoja rodzina będzie cieszyć się swoim ulubionym jedzeniem. Dla najmłodszych i starszych No Fat Grill to zdrowsza kuchnia pełna smaku. Na patelni potrawy wchłaniają cały tłuszcz. To samo dzieje się, gdy używasz piekarnika. Z No Fat Grillem tłuszcz spływa, ale smak pozostaje. Zobacz, przed czym chronisz swoje ciało, jedząc obiad. Pomyśl o ilości tłuszczu i cholesterolu, którego możesz uniknąć w ciągu roku. To nawet 60 kg tłuszczu, które oszczędzisz twojemu organizmowi. No Fat Grill jest nieodzownym elementem wyposażenia każdej kuchni. Światowa Organizacja Zdrowia i wiodący dietetycy zalecają zmniejszenie spożycia tłuszczu. Z No Fat Grillem z powodzeniem zastosujesz bardzo rygorystyczną dietę lub po prostu będziesz cieszyć się swoim ulubionym jedzeniem, redukując nawet 40% tłuszczu. Ponadto miedź zapewnia równomierne rozprowadzanie ciepła, co pozwala na doskonałe przygotowanie pysznych potraw. Bardzo często potrawy przywierają do powierzchni patelni. No Fat Grill ma nieprzywierającą powłokę, która sprawia, że wszystko się z niej ześlizguje na talerz. Spójrz tylko! Aby wyczyścić urządzenie po smażeniu, wystarczy je przetrzeć ściereczką i gotowe. Zajmuje tak mało miejsca, że można je przechowywać w każdej szufladzie. Przygotuj kilka smacznych burgerów z bekonem, a potem dodaj ser bez obawy, że się przyklei. Wszystko dzięki nieprzewierającej powłoce No Fat Grilla. Doskonale podsmażone po obu stronach i podane na stół w mniej niż 5 minut. Oto szaszłyki mięsno-warzywne, beztłuszczowe i gotowe w 6 minut. Z ciasta na pizzę i twoich ulubionych składników zrobisz prawdziwą włoską calzone. W ciągu zaledwie 7 minut. Pyszna i doskonale upieczona. Grillowana jagnięcina jest wyśmienita, ale spójrz na ten cały tłuszcz.
Z No Fat Grillem tłuszcz znika, a smak pozostaje. Mięciutkie mięso i o połowę mniej tłuszczu. Pierś z kaczki jest bardzo tłusta, ale przygotowana na No Fat Grillu będzie soczysta i smaczna. Smażenie ryby jest niewygodne, bo skóra przywiera do grilla. Przygotujemy filet z morszczuka. Spójrz, skórka nie przywiera, a zdrowe danie jest gotowe w 4 minuty. Grillowane sardynki, tuńczyk, soczysty łosoś lub inna dowolna ryba w zaledwie 4 minuty lub mniej. I to z chrupiącą skórką. Lubisz kuchnię meksykańską? Zrób quesadillę z kurczakiem. Gotowa do zjedzenia w mniej niż 5 minut. A żeberka? Na twoim No Fat Grillu tłuszcz będzie odsączony, a danie zachowa cały smak. Szaszłyki rybne gotowe do zjedzenia w mniej niż 4 minuty. Prawdziwe niemieckie bratwursty z warzywami w mniej niż minutę. Lubisz gofry? Teraz ich przygotowanie jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. 2 minuty i gotowe. Pieczenie w piekarniku jest powolne i zużywa dużo prądu. Podwójna powierzchnia smażenia No Fat Grilla pozwoli Ci przygotować posiłki szybko i efektywnie. Nie marnuj swojego czasu i energii. Teraz przygotujemy kompletne menu. Zaczniemy od grillowanych krewetek. Jako drugie danie filet z norweskiego łososia z warzywami, a na deser grillowane kawałki mango. 3 pyszne i zdrowe posiłki w mniej niż 10 minut. Na zwykłej patelni 200-gramowy burger miałby ponad 600 kalorii. Ale na No Fat Grillu ten sam kawałek mięsa, tak samo pyszny, ma tylko 360 kalorii, bo nadmiar tłuszczu i oleju spływa do zbiornika. To aż 40% kalorii mniej. Przygotowanie posiłków na No Fat Grillu jest zdrowsze, szybsze i łatwiejsze. Spektakularne rezultaty i doskonale przyrządzone potrawy w o połowę krótszym czasie. Przygotuj mięso, warzywa, ryby, owoce morza, kanapki, desery i inne pyszne posiłki dla całej rodziny. Kiełbaski, bekon, żeberka. Lubimy je jeść, ale są takie tłuste. Nawet podczas smażenia bez oleju pozostaje na nich wytopiony tłuszcz. Przedstawiamy No Fat Grill. No Fat Grill usuwa tłuszcz z jedzenia podczas jego przygotowania. Zobacz, jak tłuszcz wycieka i spływa prosto do zbiornika. To kalorie i cholesterol, z którymi żegnasz się przy każdym posiłku. Dzięki nachyleniu grilla pod kątem 15 stopni tłuszcz zostaje odprowadzony z potraw i zbiera się w dolnym zbiorniku. Z No Fat Grillem twoje jedzenie zachowa cały smak, ale bez nadmiaru tłuszczu, który negatywnie wpływa na twoje zdrowie. Zachowaj smak jedzenia, jednocześnie redukując kalorie i cholesterol. Zobacz, jak łatwo zrobisz cheeseburgera w mniej niż 5 minut. Przekonaj się, jak zmniejszyć ilość tłuszczu, którą pochłania twój organizm w jednym posiłku. Pomyśl o ilości tłuszczu i cholesterolu, których unikniesz w ciągu roku.
To nawet 60 kg tłuszczu, który zaoszczędzisz swojemu organizmowi. Wysoki poziom cholesterolu zatyka naczynia krwionośne i zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. Z No Fat Grillem obniżysz poziom cholesterolu w całkowicie naturalny sposób. Skosztuj grillowanych krewetek przygotowanych w mniej niż 4 minuty. Sardynki z czosnkiem i pietruszką to 3 minuty smażenia, a medaliony z morszczuka to zaledwie 4 minuty. Dwa hamburgery w mniej niż 5 minut. Soczyste piersi z kurczaka perfekcyjnie wypieczone w mgnieniu oka i tyle tłuszczu mniej. System podwójnego źródła ciepła, które ogrzewa zarówno dolną, jak i górną część grilla, gwarantuje pyszne jedzenie gotowe dwa razy szybciej. Potrawy są idealnie przyrządzone bez konieczności przewracania. Spójrz na to doskonale wysmażone mięso. Miedziana powłoka sprawia, że grillujesz bez ryzyka przywierania. Poradzi sobie nawet z roztopionym serem z hamburgerów. Przygotuj posiłki z mniejszą ilością kalorii, w o połowę krótszym czasie, bez przywierania i zachowując cały smak. Możesz smażyć na zwykłej patelni, ale tylko z No Fat Grillem zredukujesz kalorie i tłuszcz w swoich daniach, zachowując cały ich smak. No Fat Grill jest tak lekki, że zabierzesz go gdziekolwiek chcesz. Jest łatwy w czyszczeniu, wystarczy tylko wilgotna szmatka. Kompaktowa konstrukcja pozwala na przechowywanie go w dowolnym miejscu. Zadzwoń teraz lub wejdź na www.tvokazje.pl i zamów swój No Fat Grill w niskiej cenie widocznej na ekranie. Tylko 149 zł i 90 groszy. To nie wszystko. Skorzystaj z tej niesamowitej oferty już teraz, a otrzymasz od nas zestaw przepisów na pyszne dania całkowicie za darmo. Zdobądź swój No Fat Grill już dziś, nie czekaj dłużej i zadzwoń teraz. Martwisz się o swój poziom cholesterolu? No Fat Grill będzie twoim sprzymierzeńcem. Usuwając tłuszcz i nadmiar oleju ze swojej diety, redukujesz również cholesterol. Spójrz na tłuszcz, który usuwa No Fat Grill z każdego posiłku. Pomyśl o ilości tłuszczu i cholesterolu, których unikniesz w ciągu roku. To nawet 60 kg tłuszczu, który zaoszczędzisz swojemu organizmowi. Grillowane mięsa, ryby, żeberka, zdrowe warzywa, chrupiące kanapki i ciepłe desery. To jest pyszne! Na patelni używasz tłuszczu. Musisz przewracać potrawy, a późniejsze sprzątanie to koszmar. Z No Fat Grillem przygotujesz idealne steki, unikniesz tłuszczu i zachowasz smak potraw. Wszystko to zrobisz dwa razy szybciej dzięki dwóm płytom grzejnym. A kiedy skończysz, wystarczy przetrzeć szmatką. Wysokość zawiasu No Fat Grilla jest regulowana, co umożliwia dostosowanie urządzenia do potraw o różnej grubości. Gdy używasz patelni, jedna strona potrawy jest surowa, podczas gdy druga już się przypala. Co za koszmar! No Fat Grill ma dwie płyty grzejne, dzięki czemu grillujesz o połowę krócej bez konieczności przewracania jedzenia. Smaż z obu stron jednocześnie, uzyskaj doskonale przyrządzony posiłek i zachowaj cały jego smak. Używaj No Fat Grilla do przygotowania wszystkich rodzajów potraw. Od pysznych i oryginalnych deserów po wiele klasycznych dań głównych. Dzieci uwielbiają frankfurterki, a na No Fat Grillu wychodzą pyszne.
Na zwykłej patelni 200-gramowy burger miałby ponad 600 kalorii, ale na No Fat Grillu ten sam kawałek mięsa, tak samo pyszny, ma tylko 360 kalorii, bo nadmiar tłuszczu i oleju spływa do zbiornika. To aż 40% kalorii mniej. Dwupłytowy No Fat Grill smaży potrawy z obu stron jednocześnie. Jest dwa razy szybszy niż zwykły grill, a twoje potrawy będą doskonałe na zewnątrz i w środku. Prawdziwe meksykańskie quesadillas przygotujesz w kilka minut. Tak jak smaczne i soczyste żeberka. Z pewnością nikt im się nie oprze. Przyrządź desery, które ucieszą maluchy.